czterdzieści procent. Taką część czasu spędzamy w pracy na zadaniach, które są bezpośrednio związane z naszym stanowiskiem, specyficzne dla naszego stanowiska. Według analizy McKinsey Global Institute z dwa tysiące dwunastego roku. Dobrze wiemy, że od tego czasu sporo się zmieniło, ale z czego wynika w ogóle taka statystyka i jak ty możesz sprawdzić, ile pracy w pracy to faktycznie twoja praca i w sumie po co to analizować? Posłuchaj w tym odcinku. Zapraszam. Cześć, z tej strony Monika Torkowska i witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Między Wskazówkami, czyli takiej audycji, w której zastanawiamy się nad tym, jak można nauczyć się odpuszczać, kiedy warto, robić, kiedy trzeba i odpoczywać, jak się chce. I dzisiaj będziemy no bardzo blisko tego robienia i właściwie odpoczywania, bo skupimy się na tym, jak wygląda rozkład naszej pracy w pracy. <laughs> I zacznijmy może od tego, jakie to w ogóle ma znaczenie, jak my ten czas spędzamy w pracy. Oczywiście poza takimi oczywistymi rzeczami jak to, <laughs> że ma to wpływ na szansę awansu. Tu możemy oczywiście spierać się na temat tego, jak te awanse są rozdawane, kreślę tutaj cudzysłów w powietrzu. Możemy się kręcić wokół całych procedur, które się w firmach odbywają. Natomiast no, my na procedury, które są w firmach, nie mamy wpływu, natomiast mamy wpływ na nasze działania i warto w obrębie tego kręgu wpływu się poruszać. No i nie ulega wątpliwości, że jeśli będziemy bimbać w pracy, no to te szanse na awans maleją. Poza tym, jeśli spędzamy w pracy mniej czasu na zadaniach, które są związane z naszym stanowiskiem, czyli takie zadania, które my postrzegamy jako powiedzmy mięsiste i <laughs> doprowadzające nas do celu, no to spada to zadowolenie z własnej pracy. Szczególnie jeśli uświadomimy sobie, że całkiem sporo czasu spędzamy na przykład w social mediach. I tutaj na ten temat mamy bardzo ciekawe badanie. Oczywiście linki do, do tych badań znajdziecie w notatkach do odcinka na monikatorkowska kropka com ukośnik zero czterdzieści sześć, tak jak w każdym odcinku. Było badanie, w którym sprawdzano, ile czasu osoby spędzają w social mediach. Ja się pokuszę o pewien komentarz do tych statystyk. Natomiast na poziomie liczb trzydzieści trzy procent osób twierdzi, że wcale nie spędza tego czasu podczas pracy, bo mówimy o czasie pracy. Prawie dziewiętnaście procent twierdzi, że spędza w social mediach do piętnastu minut w ciągu pracy. No i nie brzmi to tak źle, ale ponad dziewięć procent, taki drugi koniec skrajny, ponad dziewięć procent osób twierdzi, że spędza w social mediach podczas pracy ponad sto dwadzieścia minut dziennie. I teraz ja mam pewien problem i nie problem z tym badaniem, ale to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że z tego, co doczytałam, są to dane deklaratywne, czyli że osoby mówiły, ile spędzają.
No my z psychologii wiemy, że <laughs> jako ludzie nie jesteśmy zbyt dobrzy, jeśli chodzi o szacowanie czasu, dlatego tutaj złudzenie planowania wchodzi bardzo pięknie, czyli to jest takie zjawisko, które nam mówi o tym, że jeśli <laughs> zakładamy, że coś zajmie x, to prawdopodobnie zajmie x plus coś tam, albo x razy ileś tam. <laughs> I, i to nie jest tak, że my jako jednostki jesteśmy odosobnieni, ale to się dzieje nawet w wielkich projektach, o ogromnych budżetach. Ja mówiłam o tym w jednym z odcinków podcastu, nawet na ten temat, jak się samemu ustrzec przed tym złudzeniem planowania. Będzie link oczywiście w notatkach. I to jest mój problem z tym badaniem, że nie doszacowujemy czasu, który spędzamy w social mediach, nie doszacowujemy czasu, który jest potrzebny na zrobienie pewnych rzeczy. No i w związku z tym te dane mogą być zaniżone. Ja w tym odcinku jeszcze powiem, co można zrobić, żeby sobie sprawdzić bardziej realne dane na temat tego, jak spędzamy czas w pracy, ale to za chwilę. Tak jak wspomniałam we wstępie, około czterdzieści procent naszego czasu według badań, oczywiście tu mówimy o jakimś przeciętnym pracowniku, przeciętnej pracownicy, tak, to jest badanie, więc um, ty możesz mieć inną sytuację w pracy, moja sytuacja w pracy prawdopodobnie też jest inna, bo odpowiadam znacznie mniej na maile w mojej nowej pracy, a według tego badania czytanie i odpowiadanie na same maile zajmuje pracownikom dwadzieścia osiem procent czasu pracy. A dwadzieścia osiem procent czasu pracy, słuchajcie, to jest ponad jedenaście godzin w przeciętnym czterdziestogodzinnym tygodniu pracy. Średnio sto dwadzieścia wiadomości dziennie. O tym mówi nam analiza McKinsey Global Institute. Co prawda jest ona z dwa tysiące dwunastego roku i wiemy, że od tego czasu sporo się zmieniło. Natomiast <laughs> nie mam poczucia, że się zmieniło na lepsze, biorąc pod uwagę, że wielu z nas pracuje teraz zdalnie albo hybrydowo, czyli częściowo zdalnie, co jest akurat częściowo dobre. Chciałabym wierzyć, że bardziej się zwiększyła, zwiększył odsetek komunikacji asynchronicznej, czyli że my nie musimy po prostu być na bieżąco dostępni i patrzeć na komunikatory i w maila, tylko że możemy zająć się tą główną naszą pracą, no chyba że pracujesz w dziale obsługi klienta, w jakimś wsparciu technicznym i główną cechą twojej pracy jest to, że ty jesteś dostępny, dostępna dla osób, które ciebie potrzebują. To mam nadzieję, że to jest jasne, że charakter pracy tutaj no też ma znaczenie, tak? Więc nie, nie demonizujmy tutaj też tego maila, natomiast jeśli ja jestem programistką, a jestem, i miałabym odpowiadać na maile przez dwadzieścia osiem procent czasu, no to umówmy się, że to nie jest najlepsze wykorzystanie mojej ekspertyzy. No i cóż, zwiększa to <laughs> liczbę rozproszeń po prostu też w ciągu dnia. Jeszcze, żeby dopełnić tych statystyk, bo pewnie nie będzie się tutaj wam, <laughs> jeśli liczyliście w głowie, nie będą się zgadzać procenty. Według tego badania dziewiętnaście procent czasu spędzamy na zbieraniu informacji, czternaście procent to komunikacja ze współpracownikami. Więc nie tak źle, natomiast te maile i deklarowany czas spędzony w social mediach, to są w ogóle dwa różne badania, no jest taki dosyć zastanawiający. Dlaczego my w ogóle sięgamy po social media w trakcie pracy? O to też zapytano badanych i najczęstszą przyczyną jest to, że badani chcieli się oderwać mentalnie od pracy. Jeśli słuchasz mnie od jakiegoś czasu, to możesz już kojarzyć nieco z moich <laughs> wywodów na temat skupienia, że jest to dosyć standardowa strategia. Strategia naszego mózgu, strategia, którą byśmy nazwali strategią uciekania. Bo generalnie mózg chce dla nas dobrze. Tak możemy przyjąć jako taką podstawę. I mówię tu mózg i nazywam go jako taką osobną częścią, bo jeśli nie mamy w sobie takiej umiejętności zatrzymania się pomiędzy bodźcem a reakcją, no to możemy mieć poczucie, że ten mózg po prostu sam sobie swoimi drogami chodzi. A jednym ze sposobów na to, żeby zdobyć taką samokontrolę, jest właśnie wyłapywanie tego momentu pomiędzy bodźcem, który po prostu się pojawia, a reakcją, tym jak my zareagujemy na ten bodziec, który się pojawił. No mamy tę przestrzeń, którą możemy wykorzystać. Jeśli nie wykorzystamy, a pojawia się w pracy na przykład coś trudnego, albo stajemy się zmęczeni, albo przytłoczeni, cokolwiek, co wywołuje w nas dyskomfort. Słowo dyskomfort jest słowem kluczem, jeśli chodzi o skupianie się i rozpraszanie się podczas pracy, bo jeśli my nie potrafimy tego chwilowego dyskomfortu znieść, bo umówmy się, my nie mówimy o sytuacjach bardzo takich skrajnych psychicznie, że ktoś nas, nie wiem, mobbinguje, czy pojawia się po prostu, wiecie, jakaś taka bomba w robocie. To nie, nie o to chodzi. To czasami jest, że o Jezu, dobra, nie wiem, co dalej zrobić w pracy. O, no, albo ktoś napisał maila i mi się po prostu totalnie nie chce teraz produkować, albo ktoś mi zawraca głowę, dobra, to sobie sięgnę po telefon. My mówimy o takich krótkotrwałych dyskomfortach, które skłaniają nas, mózg, do tego, żeby pójść w strategię uciekania, żeby się na chwilę chociaż oderwać od tej sytuacji, w której się znaleźliśmy. I żeby była jasność, robienie sobie przerw jest jak najbardziej okej.
Ba, to jest wręcz pożądane, szczególnie jeśli twoja praca jest bardzo wymagająca umysłowo, bo jak wiemy z badań, odpowiednia strategia przerw w pracy ma naprawdę duże znaczenie dla naszej wydajności, dla poziomu skupienia, dla tego, jak po pracy my tak naprawdę będziemy zmęczeni. Więcej o tej strategii będziemy mówić w Akademii Skupienia, która się pojawi w połowie maja, pod koniec maja, tak, tak myślę. Nadal lista zainteresowanych jest otwarta, więc jeśli masz ochotę, to możesz dołączyć na monikatorkowska kropka com ukośnik skupienie myślnik zapis. Ale żeby dać Ci tutaj troszeczkę takich istotnych informacji, to to, że te przerwy wcale nie muszą być długie, tylko ma znaczenie ich jakość. I tutaj znów tu nie chodzi o to, czy umiesz odpoczywać, czy nie, bo to jest zupełnie inny temat i wiem z ankiet od Was, <laughs> że umiejętność odpoczywania jest czymś pożądanym i trudnym i podzielam, <laughs> podzielam wasze um, bolączki w tym zakresie. Doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że to jest trudne. Natomiast wracając od tej dygresji pączkującej do tematu przerw w pracy, najistotniejsze według badań jest kilka pierwszych minut przerwy. To te kilka pierwszych minut ma największe znaczenie dla naszego odprężenia, dla późniejszego poziomu skupienia, no właśnie, dla powrotu do tego skupienia. Tylko sęk w tym, <laughs> że my często robimy przerwy scrollując sobie w telefonie albo surfując w sieci po prostu jakimkolwiek onecie i, i tak dalej. To nie są takie przerwy, o jakie nam chodzi. Te przerwy nas nie regenerują w odpowiednio intensywny sposób. One pozwalają mózgowi uciec od tego, co robił do tej pory, ale one bardziej zmieniają kontekst, niż stwarzają przestrzeń do regeneracji. I to jest ta zasadnicza różnica, którą powinniśmy mieć w głowie, kiedy chcemy zrobić przerwę albo kiedy odpala nam się bodziec, że chcemy złapać po telefon albo wpisać w wyszukiwarkę Onet, Facebook i tak dalej, żeby się złapać w tym momencie. Jak to zrobić, żeby nauczyć się wyłapywać te momenty i odpowiednio reagować, też będziemy się uczyć w Akademii Skupienia. Im bardziej wymagająca umysłowo jest nasza praca, tym więcej tak naprawdę przerw potrzeba do tego, żeby być w stanie znajdować dobre rozwiązania, radzić sobie z problemami, które w pracy się pojawiają i znosić to, że nie zawsze wiemy już teraz od razu, jakie jest rozwiązanie. Mówię tutaj to też ze swojego programistycznego doświadczenia, no bo w mojej pracy, nie wiem czy codziennością, ale to była moja pierwsza myśl, że codziennością jest to, że no natrafiasz na problemy, które nie wiesz w pierwszym momencie, jak rozwiązać. No i musisz to wymyślić. Miałam kiedyś takie ciekawe pytanie, jak jechałam z konferencji ze znajomą. Skąd wy wiecie, jak pisać te kody?
Wspaniałe to było pytanie i w sumie to nie wiem, wymyślam. Wymyślam, no właśnie. I to jest ten dyskomfort, który się pojawia na co dzień, który uczymy się znosić i po prostu potem piszemy te kody. No ale to taka dygresja. Co warto sobie uświadomić, to to, że jeśli robimy odpowiednie przerwy w pracy, to nie traci na tym produktywność w ciągu dnia. Wręcz przeciwnie. Dzięki temu, że odpowiednio regenerujemy zasoby, nasze takie psychoenergetyczne, które są potrzebne właśnie do skupionej pracy. Więc jeśli ktoś jest sfokusowany na tym, żeby siedzieć i cisnąć po prostu do upadłego, bo nie mogę odejść od tego komputerka na pięć minut, albo być może jesteś takim szefem i szefową, która tak mocno siedzi nad głową i po prostu pilnuje z zegarkiem, to daje znać, <laughs> że bazując na tym, co wiemy teraz, z naukowego punktu widzenia nie ma to sensu. Nie daje to tego efektu, o który tobie chodzi. Wręcz przeciwnie, pogarsza to w ogóle wydajność, skupienie, a z perspektywy osoby pracującej sprawia, że my jesteśmy tak długofalowo bardziej zmęczeni. Istotne jest to, żeby na koniec dnia nie być wyprutym. To jest to pytanie, które być może zadajesz sobie czasem w głowie świadomie lub nie. Czy pocisnąć jeszcze dzisiaj, czy nie? Albo ile robić danego dnia? To dobrą zasadą jest to, żeby robić tyle, aby być w stanie się zregenerować od momentu zakończenia pracy danego dnia do momentu rozpoczęcia pracy kolejnego dnia. Czyli jeśli ja będę pracowała od rana do samego wieczoru i nie będę miała <laughs> żadnej przerwy wieczorem czy po południu na regenerację, to może być tak, że następnego ranka wstanę z obniżonym poziomem energii, z obniżonym skupieniem. Tak po prostu. Domyślnie. No bo nie jesteśmy robotami i no, to jest troszeczkę tak, że my zapożyczamy sobie skądś. To nie jest skupienie i energia, to nie jest worek bez dna. To trzeba uzupełniać. A jeśli zaciągamy sobie taki dług, no to prędzej czy później będzie trzeba go spłacić. Wracając do tego, jak ty możesz sprawdzić, jak spędzasz swój <laughs> czas w social mediach, to bardzo serdecznie ci polecam aplikację trackującą, śledzącą po polsku byśmy powiedzieli. Jeśli nie lubisz w ogóle korzystać z aplikacji, to powiem ci, że tego typu aplikacje to są takie one set approach.
Czyli podejście, że ustawiasz raz i masz gotowe. Wystarczy na to poświęcić dziesięć czy piętnaście minut, zarejestrować się, zalogować, zainstalować na urządzeniach, na których chcesz śledzić i tyle. I możesz sobie co jakiś czas tylko po prostu zerkać na, na statystyki, tam nie trzeba nic więcej robić. Jedną z takich aplikacji jest Rescue Time. Rescue Time. Link afiliacyjny macie w opisie do mojego odcinka. Ja korzystam z tej aplikacji od no naprawdę dłuższego czasu i ona jest super, ponieważ można ją mieć na wielu urządzeniach i ona zbiera te statystyki właśnie z wielu urządzeń. Jest wersja darmowa, z tego co pamiętam, przez czternaście dni do przetestowania sobie. Ja mam akurat wykupiony po prostu abonament i ona działa super. Mam ją zainstalowaną na komputerze, na którym pracuję i na telefonie. Gdybym miała jeszcze jakiś dodatkowy komputer, z którego korzystałabym na co dzień, czy dodatkowy telefon, to również bym na nich zainstalowała. I tutaj już czarno na białym po prostu widzimy, jak rozkład naszych aktywności na urządzeniach wygląda w ciągu dnia, tygodnia, miesiąca. Można sobie podglądać statystyki. No super jest to, że można na wielu urządzeniach sobie przeglądać i można też przypisywać dane strony czy aplikacje, z których korzystamy, do określonych poziomów rozproszeń. I już tłumaczę, o co chodzi. Jeśli korzystamy z, nie wiem, WhatsAppa, powiedzmy, taki komunikator nazwijmy to, to dla jednej osoby WhatsApp będzie narzędziem, które byśmy określili jako rozpraszające nas od pracy. Bo tam sobie gadamy ze znajomymi, powiedzmy, albo nie wiem, robimy jakieś inne pierdoły. No i jeśli używam tego w trakcie pracy, no to to jest rozproszenie. Ale jeśli na przykład używam tego do spotkań z klientami, powiedzmy, jeśli używam tego do spotkań z klientami, no to to już nie będzie kategoria rozproszenie, tylko to będzie kategoria biznes. Więc wtedy mogę WhatsAppa zakategoryzować jako coś zupełnie innego. I to jest właśnie super w Rescue Time, że my sobie możemy w ten sposób pokategoryzować nasze aktywności i mieć po prostu bardziej rzetelne dane. Jeśli nie masz potrzeby takiego śledzenia na wielu urządzeniach, no to aplikacja na telefon, na przykład Stay Focused, super się sprawdza. Z tego co pamiętam i na Androida, i na iOS-a jest. Zostawiam link oczywiście w opisie, bo aplikacji o podobnych nazwach jest całkiem sporo, więc żeby było wiadomo, o jaką chodzi, to zostawiam link w opisie. Jeśli wystarczy Ci tylko po prostu śledzenie na telefonie, to jest to jedna z takich fajniejszych aplikacji. Oczywiście mówię tutaj o jakiejś mojej preferencji i rzeczach, rzeczach, które ja przetestowałam.
Myślę, że to może być dla Ciebie użyteczne. Dodam tak zupełnie na koniec, że w sprawdzaniu dla samych siebie, ile my czasu w pracy faktycznie pracujemy, nie chodzi o to, żeby się biczować. Bo jak to napisała Brené Brown w książce Dary Niedoskonałości, warto starać się dowiedzieć jak najwięcej na swój temat, ale tylko wtedy, gdy potrafimy być przy tym dla siebie dobrzy. Ja się bardzo, bardzo z tym zgadzam, bo trudno jest wprowadzać jakąś zmianę w swoim zachowaniu długofalowo, jeśli bazujemy na autosabotażu, na intensywnej samokrytyce i tego typu zachowaniach, bo one utrudniają wyciąganie wniosków. Wniosków, które są oddzielone od emocji, od własnej oceny, od negatywności. Oddalamy się wtedy od po prostu analizy, no i właśnie wyciągania fajnych wniosków, które pozwolą nam coś realnie zmienić. Tylko no, może być tak, że długofalowo skupimy się właśnie na tym, jacy to my jesteśmy, czego nie robimy, a co powinniśmy zrobić, a jacy jesteśmy beznadziejni, bo tyle czasu marnujemy tu i tam, a przecież można by w tym czasie robić coś produktywnego i tutaj znowu kreślę cudzysłów w powietrzu. Warto potraktować takie analizy po prostu jako informację. Bardzo użyteczną informację, z którą można coś zrobić, bo posłuży nam jako punkt startowy, jako punkt wyjścia do zmiany. Takich punktów startowych będziemy mieli więcej w Akademii Skupienia, to już wiecie, ale tylko przypomnę, że lista zainteresowanych otwarta, ruszamy najprawdopodobniej w maju. Nie mogę się doczekać, <laughs> bardzo serdecznie Was zapraszam i zachęcam do tego, żeby sobie taką aplikację śledzącą u siebie zainstalować, a jeśli nie lubicie aplikacji, to można też prowadzić sobie takie logi po prostu w Excelu. Nie będą one tak dokładne, bo najwięcej tak naprawdę czasu ucieka nam w bardzo krótkich odcinkach, takich kilkuminutowych. I najwięcej właśnie takich jest rozproszeń, więc warto też czasami oddać trochę automatyzacji aplikacjom i pozwolić im pomóc nam wyciągnąć dobre, ciekawe wnioski dla siebie. I z tą myślą Cię zostawiam. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za spędzony wspólnie czas i my słyszymy się już za dwa tygodnie.